Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Zwracam się dziś do Was jako żołnierz i jako szef rządu polskiego.
Some people thought communism would be paradise.
Niektórzy myśleli, że komunizm to będzie raj na ziemi.
Well, well, that, that didn't work out too good.
Ale nie skończyło się to zbyt dobrze.
But you know, they survived uh, for decades before most of the people realized the evil intent they had.
Mimo to udało im się przetrwać całe dziesięciolecia, zanim większość ludzi zdała sobie sprawę z ich złych zamiarów.
As a teenager, I met some communists.
Jako nastolatek spotkałem paru komunistów, którzy przekonali mnie, że komunizm jest czymś dobrym i należałem do ich ruchu przez dwa lata.
They convinced me that communism was good. And so for two years, I was part of them. So I collected communist literature, and I saw the difference between what they were saying in the nineteen forties and what they said earlier.
Zbierałem literaturę komunistyczną i widziałem różnicę między tym, co mówili w latach czterdziestych, a tym, co mówili wcześniej.
I would be reading things, I would say, this is wrong.
Czytając to, myślałem, to nie tak.
This is not what they told us last year.
W ubiegłym roku mówili nam co innego.
This is not what they wrote about in the nineteen thirties.
Nie to pisali w latach trzydziestych.
By the time I was eighteen, I knew that they were wrong.
Zanim skończyłem osiemnaście lat, wiedziałem, że nie mają racji.
And uh, after that, I spent most of my time working on anti-communist activities.
I potem większość życia poświęciłem działalności antykomunistycznej.
And people would ask me, do you hate the communists?
I ludzie pytali mnie, czy nienawidzę komunistów.
I said, I hate communists, but I don't hate communists because they taught me to read the most boring literature in the world.
A ja odpowiadałem, że nienawidzę komunizmu, ale nie komunistów, ponieważ nauczyli mnie czytać najnudniejszą literaturę na świecie.
And they did me a favor teaching me to read this nonsense, because now I understood how bad they were, and I could educate others on how bad.
Zrobili mi przysługę, ucząc mnie czytać te bzdury, bo dzięki temu zrozumiałem, jak są źli i mogę o tym mówić innym ludziom.
First, they formed the conclusion
Najpierw sformułowali wnioski, kto im się nie podoba, a dopiero potem naukowo to uzasadnili.
who they didn't want, and then they formed the science on why they should not want them.
So poor people,
Więc biedni ludzie to była zaraza.
disease, a bacterium, Untermenschen.
Mikroby. Podludzie.
Do you understand?
Rozumiecie?
Okay.
To dobrze.
Now, I'm continuing.
Kontynuuję.
Now, I'm not done.
Jeszcze nie skończyłem.
Hitler commonly said,
Hitler lubił powtarzać: narodowy socjalizm to biologia w działaniu.
national so- socialism is just biology in action.